Jest ze mną Paweł Lekki, zawodnik drużyny Fortis. Cześć Paweł.
Cześć, witam.
Jesteście po meczu pucharowym przeciwko G dwa Film Studio. Dramaturgia w tym spotkaniu, wyrównujecie w ostatniej sekundzie i wygrywacie w rzutach karnych, eliminujecie dwukrotnego mistrza ligi. Jak wam się grało?
No super, bardzo ciężki mecz. G dwa Film Studio postawiło naprawdę ciężkie warunki. Bardzo chłopaki wybiegane, szybkie, ale no, nasza twarda obrona, twarda obrona jednak dała się. Dała.
<laughs> Drużyna świętuje.
No, radości dzisiaj chyba nie będzie końca. Nie, nie wiem, czy, czy zakończymy w dzisiejszym dniu. Nie, to jest chyba pewne, że nie zakończymy. <laughs>
Nie wiem, czy już mogę zapytać więcej. Jakiś, jakoś specjalnie się nastawiliście na nich w tym spotkaniu, że wam, że wam się tak ułożył ten mecz?
Nie no, ogólnie to nam się dobrze podchodzi tutaj do meczy, fajnie gramy na luzie, chcemy się bawić, chcemy grać dobrą piłkę. Co prawda no, G dwa Film nie pozwoliło na za dużo, ale jednak nasi szybcy napastnicy dali sobie radę.
Nie będę cię już dłużej trzymał, tutaj koledzy, <laughs> koledzy dali, dali popis. Życzę powodzenia w kolejnych meczach i, i, i leć do szatni świętować. Dzięki.
Dzięki bardzo.